Witam Was w Szkole Didasko. Jesteśmy w pracowni naukowca na zajęciach w klasie pierwszej. Już 11 kwietnia będziecie mogli zobaczyć takie zajęcia. Będziecie mogli zobaczyć moją szkołę, wejść do różnych pracowni, pracowni naukowca, laboratorium życia, laboratorium wyobraźni i wiele innych ciekawych sal. Będziecie mogli zobaczyć lekcje w klasach pierwszych, drugich i trzecich. A w klasie pierwszej wtedy będziemy realizować temat Tu królują nohale, czyli pracowni, czyli w perfumerii, w fabryce perfum i będziemy też rozmawiać o różnych przyprawach. A klasa trzecia będzie wtedy w temacie pracowni krawieckiej, a więc wszystko o materiałach, jedwabnikach. Jednym słowem będzie bardzo, bardzo ciekawie. Nie może Ciebie zabraknąć, bo 2 dni w Szkole Didasko to więcej niż konferencja.